Pozdrawiam bardzo serdecznie, szacunek wszystkim dobrym ludziom. Kochani, na kanwie tych wydarzeń, które nas bardzo totalnie zbulwersowały, mam tutaj na myśli tą wypowiedź pani minister Barbary Nowackiej o polskich nazistach. Chciałbym przedstawić wam coś, co myślę jeszcze bardziej nas szokuje i zobaczymy, w jaki sposób polska narracja pewnych środowisk wpisuje się w to, w co dziś tak naprawdę, a w zasadzie nie dziś, ale od wielu lat promują Niemcy. Otóż Berlin finansuje zbrodniarzy, redefiniuje historię i blokuje zwrot polskich dóbr. Niemcy wciąż wypłacają renty nazistowskim oprawcom. I nawet sami o tym piszą na wielu swoich stronach internetowych. Otóż Berlin nadal sponsoruje byłych nazistowskich zbrodniarzy, wypłacając im renty, a jednocześnie cynicznie unika wypłaty reparacji wojennych Polsce. W tym samym czasie niemiecka narracja historyczna zostaje poddana manipulacji. Zamiast mówić o zbrodniach niemieckich, świat ma zapamiętać jedynie zbrodnie nazistów, jakby Hitler i jego świta byli oderwani od niemieckiego społeczeństwa, jakby skądś się wzięli, jacyś naziści, Nazioland. Proces rozmywania winy trwa od lat, a w jego ramach Niemcy jednostronnie ustanawiają trybunały decydujące o zwrocie skradzionych dzieł, dzieł sztuki bez udziału Polski. 80 lat po zakończeniu II wojny światowej niemieckie państwo wciąż przelewa pieniądze na konta byłych członków SS, w tym zbrodniarzy wojennych. 7648 osób w Niemczech i 657 osób za granicą wciąż otrzymuje renty wojenne, a roczny koszt tego skandalu to około 5 milionów euro. Eksperci, w tym historyk Stefan Klemp, alarmują dokładnie, że co najmniej 5% beneficjentów to osoby, które popełniły, uwaga, zbrodnie wojenne. Czy można to w ogóle pojąć? Niemcy, którzy tak chętnie biją się w piersi, pouczają innych o historii, o demokracji, o praworządności, a jednocześnie potajemnie finansują tych, którzy byli trybami niemieckiej nazistowskiej machiny śmierci. Kiedy Polska walczy o sprawiedliwość historyczną, o reparacje, o przyznanie winy Niemcom, Berlin chowa głowę w piasek i udaje, że nie ma dokładnych informacji na temat odbiorców rent wojennych. Boska amnezja? Rewelacyjna niewiedza? Nie, kochani, to świadoma polityka. To ten fałszywy mit o rozliczeniu się z historią. On tam triumfuje. Przez dekady Niemcy sprzedawali światu narrację o wzorowym uporaniu się ze swoją przeszłością. Mówili, że rozliczyli zbrodniarzy, że pokajali się przed światem, że są symbolem odpowiedzialności historycznej. A prawda? Listki figowe, fikcyjne kontrole, fałszywe zapewnienia. Bundestag w 1998 roku podjął, tutaj cudzysłów, historyczną decyzję, że osoby, które popełniły zbrodnie przeciwko podstawowym zasadom ludzkości, zostaną pozbawione rent wojennych. No i co? No i wielkie niemieckie nic. Bo jak wyglądało to w praktyce? Ot typowa niemiecka biurokracja. Powołano komisję, sporządzono raporty, przeprowadzono audyty, a na końcu nic się nie zmieniło. Rent nie odebrano. Listy beneficjentów pozostają owiane tajemnicą, a każdy rząd z uśmiechem na ustach twierdzi, że temat jest zamknięty. Czysta niemiecka precyzja w udawaniu, że coś się robi. Nie ma na reparacje, ale dla nazistów zawsze kasa się znajdzie. Niemcy powtarzają, na reparacje dla Polski nie ma pieniędzy, temat jest zamknięty. Ale na co są pieniądze? Oczywiście na finansowanie byłych SS-manów. Mało tego, niemieckie państwo postanowiło teraz zająć się zwrotem zrabowanych podczas II wojny światowej dzieł sztuki. Brzmi dobrze, ale jednak jest jeden mały szczegół. Decyzję o zwrocie podejmować będzie specjalny, niezależny trybunał powołany przez Niemców. Trybunał arbitrażowy ma być powołany wspólnie przez rząd federalny, kraje związkowe, władze lokalne oraz, uwaga, przedstawicieli ofiar i ich potomków, Konferencję Roszczeń Żydowskich i Centralną Radę Żydów w Niemczech. Udział strony polskiej w tej materii nie istnieje. Udziału strony polskiej nie przewidziano. No bo po co? Przecież wiadomo, że Polacy według tej narracji niczego nie stracili. To Niemcy, ofiary wojny, będą teraz arbitrami i decydować będą, co komu oddadzą. I jak myślicie, ile tych dzieł sztuki wróci do Polski?
Co więcej, niemiecka propaganda nie działa w próżni. Pomagają jej polscy politycy. Przykład? Powiedziałem na początku. Minister edukacji Barbara Nowacka, która na międzynarodowej konferencji publicznie powiedziała, na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy. Zatrzymajmy się na chwilę. Polscy naziści? Więc według tej logiki Auschwitz zbudowali polscy naziści, Polacy? To może Niemcy byli tylko przypadkowymi przechodniami, którzy nie wiedzieli, co tam się dzieje. Skoro tak, to po co mieliby oddawać zabrane dzieła sztuki polskim nazistom, skoro już tak ochoczo sponsorują swoich, w cudzysłowie, bohaterów, którzy walczyli z tymi Polakami budującymi Auschwitz? Absurd naprawdę wszedł na wyższy level, osiągnął wyższy poziom. I jaka jest prawda w tej materii? Co musimy zrobić? O czym musimy pomyśleć? No, warto zastanowić się nad tym, czy trzeba milczeć. To nie jest przypadek. To nie jest historia sprzed 80 lat. To dzieje się na serio. To dzieje się teraz, w tym momencie. Zauważmy, nie ma pieniędzy na zwrot reparacji. Rządzący Polską wpisują się w tą narrację, kiedy nawet mówią o tym, że to polscy naziści wybudowali obóz, że nagle jakoś, jak to dawniej w wielu wywiadach, na pewnym kanale wyświetlono całkowicie to wystąpienie między innymi pani minister edukacji i nagle ono znika, nagle go nie ma, żebyśmy mogli traktować to jako fejkowe przesłanie. A prawda jest zupełnie inna, że to redukuje się lekcje historii, że pisze się podręczniki razem z Niemcami, że podręczniki do historii oczywiście, w których porusza się zagadnienia II wojny światowej i oczywiście historię współczesną. To nie jest historia sprzed 80 lat. To, o czym powiedziałem, dzieje się teraz, w tym momencie. Niemcy sponsorują swoich nazistów. Tworzą trybunały według własnych zasad. Redefiniują historię. A w tym wszystkim pomagają im niestety polscy politycy. Nie dość, że Niemcy finansują swoich nazistów, to jeszcze pozwalają sobie na pisanie historii na nowo. Tak jak powiedziałem, z pomocą wielu polskich polityków. Ich celem jest co? Jedno. Wybielać Niemców, obciążyć Polaków, zamknąć temat reparacji i uwiecznić w przestrzeni globalnej fałszywą wersję historii o winie Polaków. Zauważmy, Że prawda nie ginie. Ona czeka na swój moment. Jak powiedział kiedyś George Orwell, kto kontroluje przeszłość, ten kontroluje przyszłość. Kto kontroluje teraźniejszość, ten kontroluje przeszłość. Nie dajmy się zaskoczyć tej niewiedzy, tej narracji, która wywołuje w nas bunt. Nie pozwólmy, by fałszowanie historii stało się faktem. Czas na prawdziwe rozliczenie historii. Czas nie tylko na pokazanie żółtej kartki pani minister, ale czerwonej. Pokazanie tego, że trzeba cofnąć się w edukacji do szkoły podstawowej i odrobić lekcję na nowo. Przecież nawet komuniści nie używali tych zwrotów, że rzeczywistość obozu koncentracyjnego budowali polscy naziści. To jest okropne i obrzydliwe. I zauważmy, właśnie Niemcom potrzebna jest taka narracja, która będzie utwierdzała w wierze młodych Polaków, młode pokolenie, że to my jesteśmy tą nacją, która zawsze się kłóci, która zawsze nie szanuje innych, a w Auschwitz tak na serio poza narodem żydowskim nikt inny nie był mordowany i nikomu innemu nie należą się reparacje. Nie pozwólmy, by fałszowanie historii było rzeczą oczywistą. Czas na prawdziwe rozliczenie się z historią i nie możemy dopuścić do takiego stanu rzeczy, że będzie się manipulowało tymi faktami. Dlatego pamiętajmy o jednym. Berlin finansuje zbrodniarzy, redefiniuje historię i blokuje zwrot polskich dóbr. I z tym musimy się zmierzyć, z tym musimy się rozliczyć i popatrzeć na ręce naszych polityków, jak rozliczają tych, którzy sponsorują osoby, które mordowały i grabiły naszych przodków. Czołem szacunek wszystkim dobrym ludziom.